Poleciałem, jak Adam Małysz. Na e, szalkę Gesel, Geszelkisie.
Ja liczyłem, że powiesz tam jakie ciśnienia do Astona.
Chyba zjeżdżał do ten, muszę zobaczyć, jak to kurwa to nie.
Ale ja nie będę w wyścigu jechał na dwa jeden. Tarcza chyba.
Nie zjeżdża.
Nie?
Nie, nie ma szans w wyścigu. Jeszcze zresztą ciekawe, jakie będą warunki. Bo sobie zagotujesz hamulce.
No jak będzie tak... A, bo nie będzie padać teraz.
Dawaj, Mateusz Rojek.
Ale nawet jakby padało, to zagotujesz hamulce.
Dawaj.
No mi się czerwone tarcze robiły na koniec jednego okrążenia. No.
Za mocno hamujecie. Ile to paliwa trzeba zalać do tego Astona?
sześćdziesiąt. Może ciut więcej. Ja na piętnaście minut w Nissanie potrzebowałem trzydzieści litrów.
Ile lejecie właśnie?
Policzę zaraz.
Mi pokazuje Formującym pięćdziesiąt pięć.
No mi też tak pokazało.
Na piętnaście minut trzydzieści litrów, no. Jeszcze mi dwa litry zostawało.
No, czyli pięćdziesiąt pięć powinno być ok.
Tak, tak myślę.
Jaki szybki chłopak jesteś.
To co, pięćdziesiąt sześć lejecie, czy sześćdziesiąt, żeby było bezpiecznie?
No, Na bezpiecznie.
Zależy, czy będzie padać też. Dobra, a... Dobra, powodzenia.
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 Jak on to zrobił?
Maślica, mam nadzieję, że to nie ty dostałeś drive-thru znowu.
Nie.
Nie, nie, nie. Ktoś z końca.
No
o! U, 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 Zosta... No ja pitole. Pobijali mnie.
Dobra, wyprzedziłem lipkę w T jeden.
O kurwa, cztery wide'a jadę. Co jest?
cztery wide'a.
Co oni robią? Masakra.
Widziałeś to?
Co Maniek odwalił, ty? Maniek wyjeżdża z pita i dalej ma ten łety i nawet paliwa nie dolał. <laughs> Co za typ!
Taki melek.
Dobrze, trenowałem jazdę na slickach po mokrym.
Kądzia tu nie ma, nie?
Nie ma. Kądziu w kręgle zagrał podobno w T trzy.
Aha.
Nie wiem, jest za mną właśnie. Three white, four white.
A jednak deszcz plus jeszcze.
Ale zmaleje, bo była większa chmura.
Powiedzcie, jak będzie ślisko już.
Już jest ślisko na tarkach.
Okej.
Ty, ale patrz, on je na trzech okrążeniach dogrzał do czterystu P S I, on chce je zmieniać. Bez sensu w ogóle.
No bo optymalną temperaturę.
Ale Zochan powie, jak działają opony przegrzane na deszcz. Jest git.
Ale się kary posypią tu dzisiaj.
No i co?
Maniek na dwadzieścia minut chce czterdzieści sześć litrów paliwa wlać.
Co mi po tej karze, jak pozycji mi to nie odda?
No dokładnie. Jakie czasy robicie?
dwadzieścia dziewięć siedem.
O kurwa.
No ja doganiam szpaka. Lepszym tempem jadę.
Obrócili się na prostej.
Pół z zera to chyba dalej zero, ale...
<laughs> Nie, nawet jak wyjedziesz, to nie masz zera.
<laughs> Tak?
Ja jestem jakby podzielili zero przez pół.
Tak, bo tam od stu pięćdziesięciu jest odejmowanie.
Aj, zjebałem ostatni zakręt. Kurwa, bym wyprzedził szpaka na prostej. Trzy dychy w ostatnim zakręcie straciłem.
Low tire pressure?
Już by byłem dychę za nim, to byśmy tu łajda napierdzielali. Dzięki za net za rajda, siemano wszystkim. Siema, siema. O kurwa, jeszcze większy deszcz będzie za sześć minut.
O kurwa.
O kurwa, ulewa. Maniek chyba nas ograł. Ole mi nie skręca, jak jest mokro już.
No.
Dobra, ja robię to, co szpaku robi.
No bo nie pada.
Nie zjeżdżam.
Nie musisz chcieć.
Już dostałem dzisiaj luja ogłuszacza.
Musisz odkryć swoje przeznaczenie.
Mm.
Pieter.
Kurwa, ja muszę go w O T jeden wyprzedzić na prostej, bo na drugiej prostej on mi odjeżdża.
Zjeżdżacie?
Nie.
Nie.
Uh, twardo.
Bułgarski
Ale, ale ciągnie.
piętnaście minut to za krótko.
wypad. Bułgarski nam, nie, Boroński nam wypadł z gry.
Jeszcze dalej robimy tempo łetowców. Łety teraz są szybsze, ale tak o pół sekundy może. Sekundę. Nie odrobisz tego.
O kurde.
No, Nissan mi już zdycha. Za mokro jest na sliki.
Myślicie, że pan Dixon też se da karne punkty za nietrzymanie się w liniach?
Na pewno.
Taczki.
O Jezu, ale się nieprzyjemnie Nissanem jedzie, ja pierdolę, jest tragedia.
No.
I każdy zakręt bokiem biorę, mimo że staram się tego nie robić.
Za dwie minuty deszcz plus jest.
Jest tak ślisko, czy mi się wydaje?
Jest.
<laughs> Stary, jak pociągnął mnie bokiem w jednym zakręcie, to... Jedź, bo masz łety, mordo.
No i zapierdala w tym setup.
Tak.
Nie no, to już się hamuje.
Bo Maniek za nim leci.
Dobra, chyba podkręcam T C. Pierdolę.
O kurwa, panie kur.
Sorki, no nie chciałem, to chciałem.
Nie, nie, nic. <laughs> Ciepło mi się zrobiło. A nie widzę jeszcze tego.
Ja pierdolę, ile on ma gripa w tym Astonie.
Zaraz flooded będzie na tym torze.
Gorzej już chyba nie będzie.
Gotów się założyć?
Masz go?
Ja doganiam motora z Wołomina. Lipka się obrócił. Chyba. Nie wiem, Delta jest spierdolona.
Nie. Wypadł, wypadł.
Jo.
Ale czy, może inaczej, przytarł po żu- tym, po żwirku.
Człowieku, Dixona na łetach ślizga.
Nie, Nowicki, nie wyprzedzaj mnie. Wiem, że na łetach jedziesz, ale sam się na to pisałeś.
Może oni na łetach, człowieku, jeżdżą porównywalnie jak my na slikach. Niektórzy.
Nie, no bo dolec mnie blokuje.
Goń szpaka, goń szpaka.
Nie dogonię go, on mi odjeżdża. O Jezu, i Nowacki mi pod łokieć wszedł w T jeden.
Bo prawie się, prawie się cmoknąłem z pandą. Ojej.
Kurwa, ale pech. Ale kurde, takie unlucky. Na suchym byłem szybszy od niego.
Adam?
Jakby deszcz padał od początku, to na łecie bym go zjadł.
No.
Który maniek?
Nie każdy, kto jest szybszy, ma cheaty. Jakby co. Jak ktoś nie wiedział.
Nie no, ale każdy, co jest szybszy, to w notatniku to zmienia.
Ewidentnie.
Mhm.
Podster szybszy od nadsteru.
Dobra, zobaczmy, kto ma wyłączone wycieraczki.
Daję.
Bania. Maniek.
Jak z maski jedziesz, to możesz mieć wyłączone.
No.
No dobra, ale to nie wiem.
No to cheaty.
To jest dla mnie jest prawie to samo.
Wyobraź sobie grać w C S A z trzeciej osoby, co nie?
Wyobraź sobie w real życiu jechać z maski.
Ktoś siedzi na masce.
Kurwa, P dwa.
Nie no już nie ma, nie ma co.
Tu, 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 tu.
Słabe kółko.
O Jezu.
Ale P jeden. A to było chujowe kółko.
Jak mogłeś wyprzedzić mnie?
Zapoznałem.
Dobra, ile wy jesteście szybsi? Niedużo. Czy jest szansa, że dużo osób mnie nie wyprzedzi?
No oni mają deszcz rosnący, więc będą mieli coraz gorzej.
No nie wiem, bo mi się trochę te łety trochę grzały.
No bo my jeszcze nie mieliśmy takiego silnego, chociaż ich już też nie złapię.
Ja też mam tu lekko pożółkniały. Powiedzmy, że jest na granicy.
Ej, mam pytanko, wiecie może na tej serii, ten iRacing na serii Luki?
Nie, nie wiemy nic o iRacing.
No sobie racja.
Tak szczerze? Przed tym jak zadałem to pytanie, no...
Nie ten kanał.
O, szpaka wyjebało.
Co?
Pakuję pod zakrętem.
O, Gadowski wziął cię i zabił.
Szpaku ma spalone.
Wziął cię i zabił.
A, myślałem, że go wyjebało serwa.
Scenariusz idealny?
Nie. Prąd wywaliło?
Już Gadowski był za, za...
Pamiętaj, zawsze jeszcze masz... Yy... Adama nie masz, ale Pietra możesz wziąć.
Jezu, jakie... O kurwa, wszystkie cztery opony mam żółte.
Ja również.
Paniaczek w slipie szpańskiego sobie jedzie zaraz.
Jakim kurwa slipie?
Maśnica.
Przecież ja go bym wyprzedził w moment.
No zaraz. Jedenasty jestem, dobrze.
Dobra, na razie pół sekundy wygrywam kwalę. Oby padało w wyścigu.
Jeszcze od wewnętrznej startuję.
Ja też. Nie lubię od wewnętrznych.
O kurwa, zjebałem.
Dobra, panowie.
Ej, zielone światło się nie zapaliły.
A powinni mieć światła przeciwdeszczowe? O kurwa.
Uuu.
No, zjebałem T jeden.
Nic nie widzę. Panie Maśnica, zaraz.
Ja też nic nie widzę.
Czekaj, bo mnie ślizga, kurwa.
Dobra. Uff, minęliśmy się, ale
Uff.
Maśnica przeżył.
<laughs> myślałem, że, się, że to się nie uda. Kurde, tu. Panie tar... O, dobra. Kurde.
Jezu, ja nic nie widzę w tym lewym. Chujowa wycieraczka.
A w ogóle nic nie widzę. <laughs>
Ja też.
Ja też nic nie widzę.
Tobie tylko jeden psiuka, a dla nas?
Ale ty, weź sobie pod uwagę, że on ma gorszą wycieraczkę niż my.
Ja mam gorszą. I nie wyciera całego ekranu.
No, mamy zajebistą.
Ale Rojek bardzo ładnie jedzie.
Ale jak zawsze ładnie jedzie.
No. Ma takiego kurwa farta, nie? Na tych startach, że mu się zawsze upiecze.
To nie jest fart, to jest skill.
Jakiego farta, kurwa? Jak będzie startował z przodu, to ci nie będą rozpierdalać się.
Masz kurwa farta.
Może kogut będzie mógł ciebie startował.
Dokładnie.
Dawaj, Maś, dawaj Rojo, tam, tam masz kurwa pod tobą dobrą waletkę.
No, Audi słabe w deszczu widać. Ole rubber banding był. Przynajmniej warunki się ułożyły na ten drugi wyścig. Dobra, jestem z powrotem. Się wyciszyłem, bo walkę miałem.
Jak wygrałeś?
Odjechałeś?
Ta, odjechałem już.
Bardzo ładnie, Paweł, bardzo ładnie, trzymaj dystans.
Który jesteś pierwszy?
Ale... Jak ta, jestem pierwszy.
Nice.
Ale jakiegoś laga, jakiś lag był na serwerze, bo jechałem za Adamem, jechaliśmy równo i nagle, nie wiem, jakby kurwa hamulec wcisnął, co nie? I się zdarzyliśmy i dobrze, że nikt się nie rozjebał. Ale jeżeli to on by przyhamował i by się rozjebał, to na szczęście nie moja wina była. Faktycznie o jeden P S i więcej można było dać.
No ma
No ale znowu jakby było sucho.
Ja mam dwadzieścia dziewięć zero. No jakby było sucho, to dałoby.
No. Dokładnie.
Ja was nie słuchałem, a i tak bym mógł jeszcze troszkę po...
No i pamiętaj, że to jest za sześć minut, a jeszcze siedemnaście, więc...
A jak Adam oceniasz e, moją waleczkę z Adamem?
trzy na pięć.
Kurwa.
dwa na dziesięć.
Za, za łatwo poszło, czy co?
Nowicki z Lipką się bije cały czas.
No fajnie jakby Nowicki wygrał. Ale jak Lipka wygra i tak będzie spoko. Ale fajną waleczkę oni tam dają pewnie. Nowicki się męczy, bo Bentley nie jest za dobry na deszczu.
Nie. Uch.
Tak.
Nie, się rozbiłem.
Dramat tego kierowcy.
Dramat tego kierowcy. Jedź! Aston, jedź!
Aston.
Ja wiem, husarz czy szczęście. Warunki mi się ułożyły. Kiedy pada deszcz, mam większe szanse z Adamem, bo Audi posysa na deszczu, a Nissan jest dobry, ale nie najlepszy. Ale jest dużo lepszy od Audi dalej. Audi jest tragiczne w deszczu. Jak taka jest różnica między nami z suchego na mokry, no to jest chuj różnica, co nie?
Ja nie wiem, czemu Maniek wziął Astona, skoro cały czas Mustangiem jeździ.
Dla testów go wziął, bo chciał zmienić auto. Dawaj Patryk, doganiaj Adama.
Paweł, jak mi tył na hamowaniu ucieka, to na przód przenieść, nie?
Tak. O, siema Patryk.
No chyba ma przód uszkodzony.
Tak. I on tam...
Jestem, rozjebałem się.
Aj, unlucky. Dawaj Lipka, wyprzedź szpaka. Kurwa, wierzę w ciebie. I znowu przelałem o dwa litry. Jestem pojebany jakiś.
Mam swojego bez.
Żałuję, że na pierwszą rundę nie wziąłem Nissana, to może bym tam wygrał. No Nissan O P no. Co to powtarzać?
W ostatni zakręt...
Blue flagi są, blue flagi są bardzo miłe tutaj.
Przynajmniej na końcu
W ostat...
Muszę przyznać.
wyścigu Wiśnia będzie mieć dobre pasterinio. No jakbym pojechał Nissanem u Jardiera do celu, byłoby, że Nissan O P jest.
Finish, finish. Nie, jeszcze jeden lap chyba.
Wiem. Ale spokojnie, zapiszę się. Zapiszę się, zrobię co mam zrobić. To znaleźć czas tylko.
A ty rzeczywiście chyba nie wciskam tego hampla, a wczoraj był git. Trzeba poprawić.
Oj chuj. A jeszcze fastest lapa bym zrobił na koniec. Chyba mi szpaku zabierze. Unlucky. O nie, zjebał. Lipka za nim cztery dychy.
No a teraz mi Gotsu odjechał. No, w ogóle się z tym Bobzikiem waliłem.
Lipka, kurwa, wyprzedź go!
O, Bobzik wypadł chyba.
Ten pewnie driftuje znowu.
Dobra, nie chce ktoś się jeszcze rozwalić na ostatnim lapie?
Nie, dojechał szpaku drugi.
Bym miał P piętnaście.